Siema, u mnie dzisiaj sprzątanie w kurniku. Akcja kurnik od siódmej rano. Ta część częściowo jest posprzątana z grubsza. Jeszcze pozamiatam. Gniazda pouzupełniam słomą. Grzędy poodstawiam na swoje miejsce, odkażę, trochę pościelę. I będzie falianto baliando. I może się wezmę jeszcze, muszę poszukać. O, właśnie, obmieść pajęczynę, ale to już na koniec obmiotę. Jak wyrzucę tutaj gnój, to się ogarnie. Jest mała po pomocnica. Też was wita. Mówi, witajcie w moim królestwie. Dobra, będę kończyć. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, komentarz, suba. No i baliando. Cześć.